No to można zaczynać.
Proszę powiedzieć, skąd dzisiaj takie nagromadzenie kobiet tutaj?
No jak każdego miesiąca.
A dlaczego?
No bo już taki zwyczaj. Jak to kobieta raz w miesiącu ma problem.
Raz w miesiącu w kinie Helios w bielskiej Sferze odbywa się specjalny seans dla pań. Kino Kobiet to nie tylko prezentacja filmu.
Akurat na moim stoisku mogą spróbować olejków egipskich, produktów egipskich, kosmetyków. A panie lubią taki orient, takie coś, czego nie można na co dzień w sklepie spotkać.
Myślę, że przede wszystkim chciałyśmy nauczyć kobiet, że warto dbać o siebie, dbać o odpowiednio dobrany biustonosz, który może niejednokrotnie może nas przestrzec przed różnymi chorobami i pięknie wyglądać poprzez odpowiednie fasony i odpowiedni dobór kolorów i fasonów. Tego chciałyśmy nauczyć kobiety głównie.
A co poza tym w kinie kobiet? Zawsze wiele niespodzianek. Fetowanie urodzin, pokazy tańca i pokazy radosnego rzucania kapeluszem. Ale to oczywiście nie wszystko.
Wiecie, jak pulsacyjnie tak. Najlepiej tak pulsacyjnie. Raz.
Panie bardzo często w całym swoim zabieganiu, wiadomo, obowiązki, dom, rodzina, sprzątanie, gotowanie, jest tego mnóstwo. Przynajmniej raz w miesiącu, w ten dzień, kiedy jest kino tutaj organizowane specjalnie dla pań, wyrwać się z domu, spędzić te 2-3 godziny w towarzystwie znajomych, koleżanek, przyjaciółek, pośmiać się, powygłupiać, posłuchać fajnych rzeczy właśnie na prezentacjach. Zawsze co miesiąc jest jakiś miły gość, zawsze jakaś tam wiedza fajna jest do wyniesienia, także to są takie 3 godzinki zainwestowane w samą siebie. Uważam, że każda kobieta tego po prostu potrzebuje.
Lepiej się ogląda film bez mężczyzn?
No nie, no bo 28 dni z mężczyzną, a jeden dzień przynajmniej bez mężczyzny.
Z informacji, jakie do nas dotarły, na seans został przemycony i w projekcji uczestniczył jednak mężczyzna.